Dobry wieczór, witam bardzo, bardzo serdecznie. Po co spać, jak można grać? I to jest prawda, jak najbardziej. Witam bardzo serdecznie w nowym programie, w nowym studio i zupełnie w nowym naszym programie. Po co spać, jak można grać? A na początek pierwsza zagadka w zupie, co może być? 8 odpowiedzi, 8 kopert. Wszystko jasne na początek, ale uwaga. Tak więc wszystko jasne, od dzisiaj w naszych programach decyduje wiedza i szybkość, a nie szczęście. Jeżeli do tej pory nie miałeś szczęścia, no tym razem twoja wiedza zdecyduje, że jesteś w studio. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I witam pierwszego pana i gratuluję oczywiście przebycia pierwszego etapu. Bardzo proszę o odpowiedź.
Chochla.
Chochla. To nie jest odpowiedź, proszę pana, szukamy dalej. 8 odpowiedzi, 8 kopert, ale uwaga, cały czas możecie rozpocząć kolejną rundę. Już znowu po raz kolejny trzeba być pierwszym. Wybieramy po raz kolejny, była kostka rosołowa, ale zapominamy już o kostce rosołowej, myślimy teraz o kolejnych odpowiedziach. Próbujemy zakwalifikować się. Jeżeli nie śpisz o tej porze, możesz wygrać pieniądze. W zupie. Stacjonarne 0 704 307.